A więc patent taki. Była sama bieżnia. Wsadziłem ten pierścień, tak jak kolega mówił, parę kulek porozsuwałem bez, bez koszyka. Oj, ściągacz i wylazł. Także z wału jest ściągnięte. Kolega pomógł. Tutaj też rzucił pomysłem, wyciągnięte, można czyścić, myć, pucować. Dobra, wyciągamy. Robiłem taki patent. Zobaczymy, jak to pójdzie. No i jest. Panie kolego, dzięki za pomysł. Dobra. Małe cięcie na razie.